Witam Was na kanale nawynajmie, na którym prezentujemy ciekawe miejsca do wypoczynku w Polsce. Dzisiaj mamy dla Was coś wyjątkowego, miejsce pełne spokoju. Dotarliśmy do Ośna Lubuskiego, a w nim Villa Plena. Ale zanim ruszymy, słuchajcie, jest sprawa. Wbijmy razem trzy tysiące subskrypcji do końca tego roku. Liczymy na Was, zróbmy to razem. Villa Plena znajduje się w Ośnie Lubuskim w powiecie słubickim nad malowniczym jeziorem w otoczeniu zieleni, co sprawia, że jest to idealne miejsce do wypoczynku. Obiekt imponuje piękną architekturą, która świetnie wpisuje się w naturalny krajobraz. Tarasy, werandy i widoki na jezioro podkreślają klimat tego miejsca. Zobaczcie, pomimo jesiennej aury jest tu bardzo pięknie. Villa Plena to nie tylko widoki, ale też mnóstwo możliwości aktywnego wypoczynku. W pobliżu można wypożyczyć rowery wodne, żaglówki i kajaki. Na terenie ośrodka znajdziecie także liczne miejsca do grillowania i spędzania czasu z bliskimi, a dla dzieci przygotowano plac zabaw i bezpieczne miejsce do zabawy. Zanim wejdziemy do pokoju, koniecznie zostawcie pod tym filmikiem łapkę w górę. To niezwykle pomaga nam w tworzeniu kolejnych materiałów dla Was. A teraz chodźcie.
Villa Plena oferuje komfortowe pokoje, które łączą nowoczesność z przytulnym domowym klimatem. Pokoje urządzone są elegancko i z dbałością o detale. Każdy wyposażony jest w łazienkę, wygodne łóżka, a wiele z nich posiada balkony z widokiem na jezioro. Goście mogą rozpocząć dzień od pysznego i różnorodnego śniadania, które jest dostępne na miejscu. Śniadania są przygotowywane z lokalnych, świeżych produktów, a ich forma pozwala na idealne rozpoczęcie dnia, niezależnie czy preferujecie lekkie dania, czy bardziej sycące menu.
Villa Plena oferuje także przestrzeń na specjalne okazje, wesela, konferencje czy rodzinne spotkania. Zespół zadba o każdy szczegół. Dzięki sali konferencyjnej, pięknemu ogrodowi i doświadczonej obsłudze organizacja każdego eventu będzie tu niezapomnianym przeżyciem. Villa Plena to idealne miejsce na spokojny wypoczynek, pełne wygód, pięknych widoków i atrakcji. Jeśli szukacie wyjątkowego miejsca na weekend lub dłuższy urlop, to tutaj w Villi Plena znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie.
Tak właśnie prezentuje się Villa Plena w jesiennej aurze. Bądźcie na bieżąco ze wszystkimi naszymi nowościami i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a teraz zostawiamy Was z pięknymi widokami na jezioro.